Szanowni Państwo, przez ostatnie siedemnaście lat tutaj na Pruchnickim Rynku w ramach targów sztuki ludowej Pruchnickie Sochaczki spotykaliśmy się z twórcami i rzemieślnikami. W tym roku dla zachowania bezpieczeństwa twórców i odwiedzających targi te będą zorganizowane w sposób wirtualny. Zapraszam na osiemnaste Pruchnickie Sochaczki w sferze wirtualnej.
Inspiracją do zorganizowania jarmarku sztuki ludowej Pruchnickie Sochaczki były dawne targi i jarmarki, które odbywały się na pruchnickim rynku. Wspólnie z koleżanką z Centrum Kulturalnego w Przemyślu, Krysią Trojanowską, postanowiłyśmy przybliżyć młodemu pokoleniu ginące zawody. I tak narodził się pomysł oraz organizacja pierwszych targów. Nasze targi odwiedzali różni rzemieślnicy, zwłaszcza z ginących zawodów. A byli to garncarze, wikliniarze, kowale, prezentujący swoje wyroby. Ci artyści, bo takich trzeba nazwać, nie tylko przedstawiali swoje wyroby, ale prowadzili też warsztaty, dzięki czemu dzieci, młodzież, ale również dorośli mogli poznawać tajniki ginących zawodów.
Miasto i gmina Pruchnik obejmuje jeden z bardziej atrakcyjnych turystycznie obszarów powiatu jarosławskiego we wschodniej części województwa podkarpackiego. Dzisiejszy Pruchnik jest znacznie rozbudowany. Powstało duże osiedle domków jednorodzinnych, tworzone są nowoczesne obiekty użyteczności publicznej. Rynek i jego zabudowa jest chlubą Pruchnika, a szczególnie drewniane domy z podcieniami kryte gontem. Ściany domów wykonane są z ociosanych wierwion albo z półokrąglaków. Niektóre posiadają między słupami balustrady wycinane w rozmaite wzory. Słupy wspierające podcienia są starannie uformowane, różnego kształtu, a czasem rzeźbione. Znaczący wpływ na rozwój Pruchnika miało jego położenie na ważnych szlakach handlowych. Handel skupiał się głównie na rynku, gdzie w każdy czwartek odbywały się targi. Zapraszamy zatem na osiemnasty Jarmark Sztuki Ludowej Pruchnickie Sochaczki dwa tysiące dwadzieścia wirtualnie.